Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Ekonomia jest jak wiara. Nie dość, że trudno ją zrozumieć, to jeszcze czasami bywa nieobliczalna, wręcz szkodliwa. Gdyby nie arytmetyka, no krótko mówiąc rachunki, to w ogóle byśmy byli w chruśniaku albo i w malinach, kto wie. Tymczasem wśród nas jest bardzo dużo takich domorosłych ekonomistów, nie mówiąc o tych ekonomistach bankowych, o tych ekonomistach wykształconych. I wszyscy nam robią wodę z mózgu. Właściwie to nie wiemy, czy rzeczywiście jest dobrze w naszym kraju, czy już trochę gorzej, a może całkiem źle. Może stąd właśnie te afery wynikają, wyrastają nam przed oczami, by ukryć to, o czym rząd nie chce nawet myśleć, a ekonomiści tym bardziej. Ostatnio wpadłem na rozważania premiera Morawieckiego ekonomiczne, to bankowiec ma do tego prawo, święte nawet prawo. No i wychwyciłem parę lapsusów z jego ideologii ekonomicznej, o czym pisze w najnowszym numerze Co słychać? Witam Państwa serdecznie w 49. już tygodniu 2019 roku, w tygodniu, pierwszym tygodniu Adwentu, stąd ta gwiazda betlejemska. Czekamy na nią jeszcze 4 tygodnie, niespełna 3 tygodnie właściwie, aż się pojawi na niebie z utęsknieniem, bo przecież my wszyscy święta Bożego Narodzenia zawsze preferujemy. Jak to kiedyś mniemanolog stosowany twierdził, pytał wręcz, które święta są ważniejsze, czy Bożego Narodzenia, czy Wielkiej Nocy. No chyba myślę, że z punktu widzenia wiary Wielkanoc, ale z punktu radości takiej, prawda, nieobliczalnej wręcz, czekając na śnieg nawet tegoroczny, nie wiem, czy się doczekamy, bo pogoda jest straszna, no to chyba święta Bożego Narodzenia. Ale nie świąteczną jeszcze mamy okładkę, to dopiero za 2 tygodnie, bo teraz, no właśnie, okładka podatkowa, czyli nasz burmistrz miejski, no nie nasz, niektórych z Państwa burmistrz i głosowanie w sprawie jednak uchwalonych wyższych stawek podatku. No, miasto będzie miało miliony, a my O te miliony będziemy ubożsi. Nasze konta, konta przedsiębiorców, chociaż im w ostatniej chwili trochę obniżono, ale przede wszystkim konta emerytów, ci, którzy mają spore domy i niestety będą musieli dużo płacić. Żenada nie wypada. To jest zarówno stwierdzenie dotyczące koalicji, jak i opozycji. Mamy czas mikołajkowy, więc długo nie będę opowiadał o tym, co napisaliśmy w tym tygodniu, ale te absurdy do burdy, czyli o imaginacjach naszego premiera, skądinąd bardzo go lubię i szanuję, ale czasami człowiekowi też się wypsnie, prawda, rzeczy nawet ekonomiczne. No, ktoś powie, no co tu Piątkowski się wymądrzasz, ekonomii nie studiowałeś, ale na prosty rozum to, co tutaj proszę przeczytać, to pachnie bardzo brzydko. Zresztą w naszych lokalnych interesach samorządowych tak samo. Coraz brzydziej zaczyna pachnieć. No, a zapachniało ostatnio, o czym donosi nam korespondent internetowy tym razem, matnie szatni, czyli z okazji budowania właśnie szatni na boisku, przy boisku w Rudzie, tej dębskiej Rudzie. No i dyskusja przeciwko wójtowi Kalinowskiemu jawnie wystąpił prezes Ostrowski. No, dzieje się, kto nie ma internetu, na pewno o tym nie czytał, kto ma, może też przeczytać u nas. Zmowa targowa to znowu o Mińsku Mazowieckim, a więc rzecz dotycząca naszego targowiska, jak to można by było upupić, no nie powiem udupić, tych, którzy nie handlują na targowisku, a ci, co handlują, też mało nie płacą. Zresztą dziennie każdy handlujący może zapłacić prawie 800 zł, to jest zgodne z prawem, a więc jeszcze zwyżki stawek opłat targowych mogą rosnąć w Mińsku Mazowieckim na chwałę i potęgę miasta. Nie będzie chwały i potęgi, natomiast na parkingu przy ulicy Kościuszki burmistrz chciał zainstalować bramki, bramek nie będzie. No bardzo kopnął go na sesji Lipiński, radny Lipiński. Kopnął, kopnął. No i <laughs> proszę Państwa, i tych bramek niestety nie, niestety dla burmistrza nie będzie. A takiej wygody chciał, no przede wszystkim dlatego, że to polega na tym, jak Państwo wiedzą, ci co jeżdżą, że wjeżdżamy normalnie, a wyjeżdżamy płacąc. No i jeśli 5 minut będziemy szukali miejsca, nie znajdziemy, wyjeżdżamy, to nas żadna zapłata nie będzie dotyczyła. Rozwiązanie jest to taki automatyzm, ale to nie wszędzie się sprawdza, a szczególnie nieruchliwej tak ulicy, jak jest ulica Kościuszki. Tu skrzyżowanie, tutaj rondo. To się nie nie stanie i chwała Bogu. Czyny z przyczyny to z kolei o pogawędkach kryminalnych w Latowiczu. Mamy całą korespondencję i film. W ogóle zresztą filmów mamy w tym tygodniu 9 aż reportaży, szczególnie właśnie z tych pogawędek policyjno-mieszkaniowych, ludnościowych, tych policji z mieszkańcami, żeby już było prosto i jasno. No i również z sesji, no bo sesje ostatnio były i to sesje właśnie związane już nawet z uchwaleniem budżetu, preliminarzem budżetowym, ale szczególnie sesjami podatkowymi. Ale mamy również porady prawne, sromoty wspólnoty, wtedy kiedy ktoś się wygłupia mieszkając we wspólnocie mieszkaniowej, czyli pije, hałasuje, czy można rzeczywiście takiego gościa eksmitować? Można, proszę Państwa, no ale do tego z głową trzeba przystąpić. No i ta żenada nie wypada, pan burmistrz zaciska pięści, bo już teraz na pewno podatki muszą być uchwalone. No była przede wszystkim radna Bujalska, która no, przyczyniła się walnie jednym głosem do uchwalenia tych podatków, ale powiedzmy sobie tak, radni opozycyjni też nie do końca byli przygotowani, żeby wypunktować burmistrza i jego zachcianki podatkowe, tudzież cięcia budżetowe, bo mówi, jak nie będzie, to będzie ciął. No i to jest właśnie to. A w ogóle taka mowa, że dbajmy o bezpieczeństwo finansowe miasta, jesteście radni, odpowiedzialni i tak dalej, takie ideologie. No właśnie, jak nie można argumentami, no to trzeba właśnie ideologią przekonywać. Mamy bardzo dużo kalejdoskopów w tym tygodniu o różnych rzeczach, między innymi, że zbudują urząd w Siennicy, między innymi, że była gala samorządowa związana z dwudziestoleciem powiatu i jeszcze masę, masę innych, ale była również sesja w Mińsku, gdzie mówiono o właśnie patologiach, a szczególnie patologiach rodzinnych, o niebieskiej karcie, gdzie radny, o przepraszam, nie radny, a mieszkaniec, pan Szopa, Edward zresztą przeciwstawił się zapisowi w regulaminie zwalczania tej patologii rodzinnej, tej przemocy domowej, że to jest powszechne. No, pan Barankiewicz twierdzi, że ponad 80% mamy przemocy w naszych gminnych czy polskich w ogóle rodzinach.
Nie chce się wierzyć. Tekst jest napisany, program nagrany i zachęcam do lektury. Dwie strony, mocne, mocne strony sportowe radzę czytać, a więc wiosna do poprawy. Jeszcze będą mecze zaległe. Prężny listopad, to są, widzę, sporty walki. I wójt z pucharem, no wójt z Sienicy, no idzie, proszę Państwa. A w Sienicy, tak już jest, jak jesteśmy, to najbliższy piątek będzie korowód kolędowy. Ja to zawsze zastanawiam się, dlaczego lokalna grupa działania organizuje ten korowód kolędowy na początku grudnia, a nie w środku przynajmniej, no, w środku grudnia. Ani wykorzystać zdjęć na okładkę, ani nic. No nie można z tym nic zrobić, a w ogóle jest adwent. No, kolendy powinny się być śpiewane im bliżej świąt, tym lepiej. No, a najlepiej w czasie świąt lub tuż po świętach. No widocznie tak musi być. Mamy 15 noworodków. Ładne dzieci się udały w tym tygodniu, nie można powiedzieć. Niektóre otworzyły nawet nam oczy i proszę Państwa, i takich to jest no 6 chyba na 15, to całkiem, całkiem niezły rezultat, a nawet jedna dziewczynka się uśmiecha. Kiedy robię te zdjęcia, zawsze je prowokuję. Dziewczynom mówią, że chłopcy idą, a chłopakom, że dziewczyny. No i jakoś tam jest reakcja na to, jest obwieszczenie wojewody o wydaniu decyzji. To dotyczy budowy drogi, szczególnie zachodnie tereny naszego powiatu. No i proszę Państwa, wyprzedaż magazynowa w Jackonecie. To jest przy ulicy Warszawskiej. Kto nie wie, to powinien tam trafić. I w Starej Niedziałce, po prawej stronie, jadąc do centrum osady. Tyle. Pogoda nie najlepsza, ale na szczęście nie mrozi i nie ma szklanki na drogach. Chwała Bogu. Natomiast soli już jest masy. Ja bardzo proszę drogowców, by nie solili aż tak bardzo. Wiem, że to jest naprawdę troszeczkę więcej piasku, mniej soli, bo samochody wyglądają po przejechaniu paru kilometrów dokładnie. Każdy, kto jeździ, wie, wyglądają strasznie. Właściwie trzeba było codziennie stawiać pod prysznic auta, żeby ta sól nie żarła blachy. Jeśli jeszcze auta mają blachę, bo ja zaczynam w to coraz mniej wierzyć, że którekolwiek, a to nie stare auta, że były całe z blachy, albo z drewna, jak polska syrenka. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia za tydzień. Do widzenia Państwu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.